Hej, dzisiaj pokażę Wam jedno ze śniadań z mojego dzieciństwa, zupę nic.
So you see, it's in your head.
Do jej przygotowania potrzebujemy tylko mleko, jajka i cukier. Do rondelka przelałam 300 ml mleka i pozostawiłam na małym ogniu. W tym czasie oddzieliłam dwa białka od żółtek. Potrzebne będą tylko białka, żółtka można wykorzystać na przykład na później do jajecznicy. W schłodzonym garnku wbijam białka na sztywną masę. Robię mały test. Teraz dodaję cukier wanilinowy, można użyć zwykłego cukru. Jeszcze przez chwilkę miksuję, aby cukier połączył się z białkiem. Gdy mleko zaczyna się gotować, nakładam na nie łyżką sztywną masę i bardzo delikatnie mieszam. Po około jednej minucie zupa jest gotowa. Nalewam ją do miski. Zobaczcie tą piankę, jest jak chmurka, która rozpuszcza się w ustach. Pychotka. Na koniec można zupę mleczną ozdobić posypką. Wow, wygląda to jak niebo z tęczą. Wiecie czemu zupa nic? Ponieważ szybko rozpływa się w ustach. Koniecznie wypróbujcie i dajcie znać, czy Wam smakowała. Jeśli Wam się spodobało, to koniecznie dajcie łapkę w górę i subka. Obserwujcie mnie na Instagramie, Facebooku i Snapchacie. Do kolejnego filmu, buziaki, pa pa! Hejka, dzisiaj pokażę Wam, jak można przygotować deser bez pieczenia. Idealny na lato, ale także na różne okoliczności, na przykład urodziny.